Jestem w ciąży. W końcu mamy nasze dziecko. Odkąd się pobraliśmy, oboje chcieliśmy mieć dzieci. I kiedy moje marzenia w końcu się spełniły, podekscytowana przekazałam nowinę mojemu mężowi, Bobowi. Spodziewałam się, że Bob będzie zachwycony, biorąc pod uwagę wszystkie zmagania, przez które przeszliśmy. Ale jego reakcja była daleka od tego, czego się spodziewałam. Nazywam się Catherine, mam 40 lat. Wyznano mi, że kupiłam Boba i pobraliśmy się, gdy miałam 30 lat. Zawsze podziwiałam ideę małżeństwa i marzyłam o tym, by pewnego dnia stworzyć szczęśliwą rodzinę. Miałam wizję życia w otoczeniu kochającego męża i dzieci pełnych uśmiechu. Jednak ze względu na moją poważną naturę, wahałam się przed wejściem w związek. Zanim się obejrzałam, moje lata 20 dobiegały końca, a ja czułam się coraz bardziej zaniepokojona. Mam też dwie siostry, z których obie były już zamężne, gdy Bob wyznał mi swoje uczucia, co sprawiło, że czułam się jeszcze bardziej pod presją. Szybko więc odpowiedziałam na wyznanie Boba i zaczęliśmy się spotykać. Pracowaliśmy w tym samym miejscu i już wcześniej miałam styczność z Bobem. Miałam więc całkiem dobre wyobrażenie o jego osobowości i czułam się pozytywnie nastawiona do niego, co ułatwiło mi udzielenie twierdzącej odpowiedzi. Chociaż spotykaliśmy się tylko przez rok, pociągała mnie jego wesoła i spokojna natura, czego mi brakowało. Wierzę, że moglibyśmy się dobrze uzupełniać jako partnerzy życiowi. Wyglądało na to, że Bob był tego samego zdania, ponieważ szybko zdecydowaliśmy się zawrzeć związek małżeński. Wiesz, mam tendencję do nadmiernego optymizmu. Wierzę, że potrzebujemy kogoś poważnego, takiego jak ty, Catherine. Myślę, że z tobą moglibyśmy mieć stabilne życie i stworzyć wspaniałą parę. Zawsze byłem nieco świadomy swojej poważnej natury. Dlatego te słowa Boba wiele dla mnie znaczyły. Chociaż nie byliśmy w sobie szaleńczo zakochani, mogłam śmiało powiedzieć, że była między nami miłość. Wierzyłam, że możemy wieść szczęśliwe życie małżeńskie. Po ślubie oboje pracowaliśmy. Byliśmy już po 30 i zastanawiając się nad naszą przyszłością, zdecydowaliśmy, że wkrótce chcemy mieć dzieci. Oboje zajmowaliśmy wysokie stanowiska, więc nasze pensje były dość wysokie. Zawsze mieliśmy nadzieję na dwójkę dzieci, z niecierpliwością oczekując dnia, w którym pojawią się w naszym życiu.
Do tego czasu postanowiliśmy ciężko pracować, aby zapewnić byt naszej przyszłej rodzinie. Ale nawet po 2 latach małżeństwa nie zaszłam w ciążę w pierwszym roku. Śmialiśmy się z rozczarowania, przypominając sobie, że posiadanie dziecka jest błogosławieństwem, którego nie można wymusić. Jesteśmy małżeństwem dopiero od roku. Nie spieszmy się, żartował Bob, podnosząc mnie na duchu, gdy czułam się przygnębiona. W tamtym czasie wierzyłam, że to się wkrótce stanie i czekałam na to bez niepokoju. Jednak w drugim roku rzeczywistość, w której wciąż nie byłam w ciąży, zaczęła nam ciążyć. Bob również zaczął wyglądać ponuro, zakładając, że do tej pory naturalnie będziemy mieć dziecko. Nasze wspólne obawy doprowadziły do nieporozumień, a nawet gorących kłótni na ten temat. Biorąc pod uwagę nasz wiek, wydawało się niepokojące, że jeszcze nie poczęliśmy. Bob zasugerował, byśmy zbadali się w szpitalu. Gdy ochłonęliśmy po kłótni, zgodziłam się, myśląc, że to konstruktywne podejście. Oboje udaliśmy się do szpitala na badania, które wykazały, że nie ma żadnych problemów zdrowotnych. To była ulga, ponieważ martwiłem się o potencjalne problemy z płodnością. Lekarz zasugerował, że to tylko kwestia czasu. Kontynuowaliśmy więc nasze starania, stosując się do wszelkich porad i wskazówek. Pomimo naszych wysiłków, napięcie rosło, a nasze kłótnie stawały się coraz częstsze. Nasze interakcje w domu stały się minimalne. Nasze życie było dalekie od szczęśliwego, wypełnionego uśmiechem domu, który wyobrażałem sobie, kiedy pobraliśmy się po raz pierwszy. Ale nie chciałem się poddać. Wierzyłem, że gdy będziemy mieli dziecko, życie, które sobie wyobrażałem, stanie się rzeczywistością. W końcu, 10 lat po ślubie, odkryłam, że jestem w ciąży. Obie moje siostry miały już dzieci. I choć tak długo im zazdrościłam, teraz i ja spodziewałam się dziecka. W chwili, gdy usłyszałam wyniki testu, ogarnięta radością i spełnieniem długo skrywanego marzenia, zalałam się łzami. Przez długi czas niemożność poczęcia dziecka była dla mnie źródłem smutku. Ale teraz poczułam przytłaczające poczucie szczęścia. Chociaż początkowo chcieliśmy mieć dwójkę dzieci, w tym momencie byłam zadowolona nawet z jednego, o ile dziecko urodzi się zdrowe. Tylko to się liczyło. Z miłością pieściłam swój brzuch, życząc sobie zdrowego dziecka. Po wyjściu ze szpitala przepełniona szczęściem, nie mogłam powstrzymać uśmiechu i natychmiast zadzwoniłam do Boba, by podzielić się nowiną. Wyglądało jednak na to, że był w pracy, ponieważ szybko i raczej uprzejmie zakończył rozmowę.
Oczywiście czułam się winna, że dzwonię w godzinach pracy i zdałam sobie sprawę, że jestem zbyt podekscytowana. Postanowiłam więc powiedzieć mężowi o ciąży. Gdy wrócił do domu i się uspokoił, poszłam dziś na badania kontrolne i okazało się, że jestem w ciąży. W końcu będziemy mieli dziecko. Zamierzałam poinformować o tym spokojnie, ale moje szczęście przepełniło mnie i powiedziałam mu podekscytowana, że od 10 lat pragnę dziecka i wreszcie jestem w ciąży. Myślałam, że będzie zachwycony. Jednak jego reakcja nie była taka, jakiej się spodziewałam. Naprawdę? Teraz w naszym wieku wydawał się zirytowany, dodając, czy ty w ogóle zdajesz sobie sprawę, ile masz lat? Masz 40 lat. Racja. Posiadanie dziecka w tym wieku wiąże się z ryzykiem. Lekarz wspomniał o tym, ale zapewniono mnie, że przy zachowaniu odpowiednich środków ostrożności wszystko będzie dobrze. Rzeczywiście, posiadanie pierwszego dziecka w starszym wieku jest wyzwaniem. Ale byłam na to przygotowana. Zdecydowałam się urodzić to dziecko. Po podzieleniu się moimi odczuciami, mój mąż wydawał się jeszcze bardziej zdenerwowany, mówiąc, że wychowujemy dziecko w wieku 40 lat i nawet nie wiemy, czy urodzi się ono bez żadnych problemów zdrowotnych. Może być niepełnosprawne. Mój mąż powiedział, że w zaawansowanym wieku rodzą się tylko dzieci z problemami. I zdecydowanie nie chciał zajmować się opieką. Twierdził, że chce opieki na starość, ale nie chce być obciążony opieką nad dzieckiem ze specjalnymi potrzebami. Czułam się tak, jakby postrzegał nasze dziecko jako wygodne narzędzie. To też twoje dziecko. No wiesz. Jak można mówić takie rzeczy po tym wszystkim, przez co przeszliśmy? W końcu jesteśmy błogosławieni. Nie jesteś szczęśliwy. Zdenerwowany? Odpowiedziałam, że będę kochać nasze dziecko bez względu na potencjalną niepełnosprawność. W złości obwinił mnie za opóźnienie ciąży, a nawet zasugerował rozwód. Właśnie tak. Rozwiedźmy się. Na początku nie do końca rozumiałam, co powiedział mój mąż i instynktownie poprosiłam go o powtórzenie. Dlaczego miałabym otrzymać taki komentarz po podzieleniu się radosną nowiną o mojej ciąży? O co ci chodzi? Potem zaczął mówić, że ma dość życia ze mną jako 40-letnią kobietą. Uważał, że ciąża się spóźnia. Zawsze wydawałam się przygnębiona. I chociaż myślał, że moja powaga czyni mnie odpowiednią do małżeństwa, teraz zdał sobie sprawę, że się mylił. Czułam się zraniona ostrymi słowami mojego męża, ale niektóre z jego komentarzy miały dla mnie sens. Początkowo pociągała mnie jego wesoła i spokojna natura. Ale w ciągu ostatnich 10 lat zaczęłam dostrzegać problemy z jego charakterem.
Mimo to planowałam kontynuować z nim życie i udawać, że nie dostrzegam tych wad. Ale teraz zdałam sobie sprawę, że to niemożliwe. Ma tendencję do zbyt lekkiego traktowania rzeczy. Zamiast być wesołym, jest raczej niepoważny. Kłóciliśmy się o rzeczy inne niż dziecko. A nasze relacje małżeńskie ochłodziły się w ciągu ostatniej dekady. Czułam, że w jakiś sposób mamy niedopasowane wartości, a ten incydent utwierdził mnie w przekonaniu, że chcę mieć dziecko. Znosiłam więc nasze różnice, ale teraz myślę, że to wystarczy. Wolałabym nie mieć ojca, który nie dba o swoje dziecko. Zgodziłam się więc, gdy powiedział, że na pewno się rozwiedzie. Tydzień po potwierdzeniu ciąży nasz rozwód został sfinalizowany. W tym czasie mój mąż zażądał alimentów, twierdząc, że zmarnowałam 10 lat jego życia. Ale z prawnego punktu widzenia nie było powodu, by mu płacić. W rzeczywistości odpowiedziałam, że jeśli już, to powinnam otrzymywać alimenty. Wydawało się jednak, że zrezygnował z tego pomysłu. Następnie odmówił płacenia alimentów na dziecko. Na początku, myśląc o dziecku, chciałam, by się do tego przyczynił, ale był tak uparty. Miałam dość. Chciałam jak najszybciej się z nim rozstać. Zdecydowałam się zrezygnować z alimentów pod warunkiem, że nigdy nie zobaczy dziecka. Jeśli chodzi o nasz majątek, oboje pracowaliśmy i dzieliliśmy miesięczne wydatki porówno. A ponieważ wynajmowaliśmy nasz dom, nie było podziału majątku, więc mogłam wziąć wszystkie swoje oszczędności. On wydał znaczną kwotę na swoje hobby. Gdyby więc doszło do podziału majątku, prawdopodobnie bym na tym straciła. Nigdy nie powiedziałam mu, ile zaoszczędziłam. Dlatego szybko zgodził się na brak podziału majątku. Byłam ostrożna z moimi oszczędnościami i czułam się bezpiecznie, wiedząc, że wystarczą one na około 5 lat, nawet gdybym nie mogła pracować po rozwodzie. Pakując swoje rzeczy, natychmiast wróciłam do domu rodziców w Nebrasce. Oboje rodzice tam byli, oboje w wieku 80 lat, ale wciąż w dobrym zdrowiu. Przywitali mnie ciepło i bardzo ucieszyli się z mojej ciąży. Być może zostałam zraniona przez mojego byłego męża, który nie był zadowolony z ciąży. Widząc, jak moi rodzice z radością witają nowinę, w końcu poczułam ulgę. Byłam zdeterminowana, by bezpiecznie wychować to dziecko. Moje dziecko urodziło się bez komplikacji, mimo że obawiałam się porodu w starszym wieku. Zdrowy chłopiec bez żadnych niepełnosprawności, a moje rodzeństwo, które miało już własne rodziny, również się nim opiekowało. Dzięki wsparciu moich rodziców wychowanie dziecka poszło gładko. Nazwałem syna John.
Przeprowadzając się z powrotem do moich rodziców, z dala od mojej poprzedniej pracy, którą rzuciłem, i dzięki mojej odprawie i wsparciu rodziców, mogłem skupić się na wychowywaniu Johna, dopóki nie skończył około roku. Później znalazłam nową pracę. Chociaż spędzałam mniej czasu w domu, cały wolny czas poświęcałam Johnowi. Byłam zajęta i często zmęczona, ale uśmiech Johna zawsze mnie ożywiał. Był nieco introwertyczny i cichy, ale uwielbiał, gdy czytałam mu bajki. Nauka sprawiała mu przyjemność nawet w młodym wieku. A kiedy w wieku 5 lat dałam mu zeszyt ćwiczeń, z entuzjazmem zaczął uczyć się liter, nie mogąc doczekać się rozpoczęcia szkoły podstawowej. Wydawało się, że odziedziczył po mnie powagę i martwiłam się, że nie znajdzie przyjaciół, jeśli zbytnio skupi się na nauce. Ale on z radością chodził do szkoły i bawił się z przyjaciółmi po lekcjach. Początkowo John nie był zbyt wysportowany, ale w gimnazjum rozwinął marzenia o swojej przyszłości i znacznie się zmienił. Ciężko pracował, by przezwyciężyć swoje słabości i jeszcze bardziej zaangażował się w naukę. Byłem zaniepokojony jego intensywnym skupieniem. Ale z czasem poprawił się fizycznie i nawet dołączył do drużyny sportowej w liceum, ostatecznie zdobywając nagrody w konkursach. Widząc go kiedyś tak nieatletycznego, błyszczącego w zawodach, byłam z niego bardzo dumna. W college'u wyróżniał się zarówno w nauce, jak i sporcie i stał się bardziej towarzyski, ciesząc się czasem spędzanym z przyjaciółmi. Wydawał się być wszechstronną osobą, zarówno pod względem osobistym, jak i pod względem zdolności, tak bardzo, że czułam, że nie mam się czym martwić. Mimo to zawsze miałem się na baczności, gotowy wspierać i chronić Johna, jeśli zajdzie taka potrzeba. Ale na razie nie wydaje się to konieczne. W końcu mój syn dostał pracę, o której zawsze marzył i wyprowadził się. Utrzymujemy jednak regularny kontakt. Czasami odwiedza mnie z prezentami i pomaga w domu. I zawsze o mnie myśli. Jest naprawdę wspaniałym synem, mimo że nie byłem najlepszym ojcem, wyrósł na tak niezwykłego młodego człowieka. I nie mógłbym być bardziej dumny po 25 latach od rozwodu, skończyłem 65 lat i przeszedłem na emeryturę. Ciężko pracowałem, aby nie być ciężarem dla mojego syna w późniejszych latach. Mimo że przeszedłem na emeryturę, nadal jestem energiczny i planuję nadal pracować. Kiedy powiedziałem o tym synowi, chciał odpowiednio uczcić moją emeryturę i zbliżające się urodziny, sugerując wyjście na posiłek. Ale wiem, że jest zajęty, pracuje dopiero drugi rok. Powiedziałam mu, że wystarczy sama myśl. Ale on nalegał. Powiedział, wiele ci zawdzięczam, mamo.
Przyzwyczaiłem się do pracy i mam teraz więcej czasu. Nie martw się o mnie. Od czasów liceum zawsze wyrażał wdzięczność i dziękował mi za wszystko. Za każdym razem byłam przytłoczona tym, jak wspaniale się rozwinął. Wygląda na to, że rozpoczęcie pracy dało mu nowe poczucie wdzięczności. Zmagałaś się z trudnościami jako samotna matka, ale zawsze wspierałaś mnie we wszystkim, czego chciałam spróbować. Dzięki tobie spełniam teraz swoje marzenia. Dla mnie to po prostu to, co zrobiłby każdy rodzic. Ale mój syn uważa, że miał bardzo wygodne dzieciństwo i chce wyrazić swoją wdzięczność. Po tym wszystkim nie mogłem odmówić, zgodziłem się i zaplanowaliśmy kolację w restauracji, którą zarezerwował, a następnie zakupy mojego prezentu urodzinowego. Nie mogłam się doczekać tego dnia. Tego dnia ubrałam się trochę i wyszłam z synem. Szliśmy do restauracji wesoło rozmawiając. A ja czułem się dumny, patrząc na mojego dorosłego syna. Samodzielne wychowywanie syna było decyzją, którą podjęłam. Pomagali mi rodzice i rodzeństwo. Więc choć było ciężko, nie było to nie do zniesienia. Kiedyś był taki mały, ale teraz bardzo urósł. Pomyślałem, patrząc na mojego syna, który był teraz wyższy ode mnie, z czasem twarz mojego syna stała się bardziej dojrzała. Zauważyłem mijające dni i poczułem szczęście. Ale nagle poczułam się, jakby wylano na mnie kubeł zimnej wody. Katarzyna nocy. Na początku nie rozpoznałam głosu, ale potem zdałam sobie sprawę, że to mój podstarzały były mąż. Był z kobietą, która wyglądała młodziej od niego. Z daleka mój były mąż zawołał i celowo zbliżył się do nas. Czego chcesz? Nie chciałam rozmawiać z moim byłym mężem w ten piękny dzień, więc odpowiedziałam chłodno. Po rozwodzie w ogóle się nie komunikowaliśmy. Zastanawiałam się więc, czego on chce. Teraz. Kiedy spojrzałam na niego sceptycznie, mój były mąż podszedł bliżej, przyjrzał się mnie i mojemu synowi, a potem zaśmiał się szyderczo. Nadal masz ten kwaśny wyraz twarzy, powiedział. Czy to dziecko, które mieliśmy, kiedy się rozwiedliśmy? Nadal się nim opiekujesz. Brawo. Założył, że nasz syn jest niepełnosprawny i zaczął przechwalać się swoim życiem, nawet o to nie pytając. Powiedział mi, że ożenił się ponownie wkrótce po naszym rozwodzie i ma teraz córkę na studiach. Chwalił się, jak dobrze jego córka radzi sobie na prestiżowym uniwersytecie, przekonany, że nasz syn nie radzi sobie dobrze, zaczął chwalić się także swoją nową żoną. Jego nowa żona była 10 lat młodsza od niego. Szybko urodziło im się dziecko, a on zarabiał teraz więcej niż wcześniej. Nasze małżeństwo było kompletną stratą czasu, chwalił się.
Wyglądało na to, że podszedł do mnie tylko po to, by ze mnie zakpić, choć byłam wściekła. Chciałam wyjść, mówiąc, że mam plany, ale on jeszcze nie skończył. Ignorując moją wyraźną irytację, zaczął kpić z mojego syna. Czy jest niepełnosprawny i sprawia dużo kłopotów? Czy on w ogóle może dostać pracę? Wygląda na to, że nie będziesz miał nikogo do pomocy na starość. Ciężki orzech do zgryzienia. Radzę sobie z obelgami na mój temat, ale nie na temat mojego syna. Podniosłam rękę, żeby go uderzyć, ale syn mnie powstrzymał. Mamo, nie warto tracić na niego czasu. Chodźmy. Mój syn zachował spokój, powstrzymał mnie i zlekceważył mojego byłego męża okazującego troskę o mnie. Był czas, kiedy mój syn był ciekawy swojego ojca. Obiecałam, że opowiem mu o naszym rozwodzie, gdy będzie dorosły i tak się stało. Wyglądało na to, że postanowił uznać, że nie zna swojego ojca. O co chodzi z tym nastawieniem do ojca? Wychowała mnie matka. Nie mam ojca, odpowiedział mój syn, być może rozgniewany tym faktem. Mój były mąż, który nawet nie płacił alimentów, próbował pouczać mojego syna. Mój syn spojrzał na niego chłodno i odparł, jesteś bezrobotny. Naprawdę jesteś głupcem, tak jak wyglądasz. Ale mój były mąż tylko zaśmiał się szyderczo. Pracuję jako dyplomata, powiedział spokojnie mój syn. Kiedy mój syn wspomniał o uniwersytecie, na który uczęszczał, mój były mąż wyglądał na zszokowanego. Był to uniwersytet znany z tego, że był bardzo wymagający i nawet osoby niezaznajomione z nim rozpoznałyby jego prestiż. Bycie dyplomatą wymaga znacznego wykształcenia, a ponadto dobrego charakteru. To trudny zawód, nawet jeśli się do niego aspiruje. Dlatego też celował w prestiżowe uniwersytety, które dawały większe szanse na zostanie dyplomatą. Mój były mąż najwyraźniej się tego nie spodziewał, a jego twarz wykrzywiło niedowierzanie. Widząc mojego spokojnego syna i stojącego byłego męża, w końcu poczułam spokój. Byłam pewna, że rozwód z nim był właściwą decyzją. Gdybym została z nim dla dobra naszego syna, byłam pewna, że wpłynęłoby to negatywnie na jego wychowanie. Zauważyłam, że kobieta z moim byłym mężem wydawała się bardzo zaskoczona, nie tyle osiągnięciami mojego syna, co bardziej jego wyglądem. Kiedy mój były mąż ponownie zaczął rzucać obelgami, szybko go powstrzymała. Hej, co jest? Nie powinieneś tak mówić do tej osoby. Chodźmy już. Upominając byłego męża, który wydawał się nie rozumieć, kobieta odciągnęła go. Zastanawiałem się, czy znała słońce z jej zachowania. Kiedy zapytałam syna, stwierdził, że jej nie zna.
Nie rozumiejąc, postanowiłam odpuścić sprawę dotyczącą mojego byłego męża i cieszyć się chwilą. Potem świętowałam z synem i cieszyłam się tym dniem. Myślałam, że nie będę już miała do czynienia z moim byłym mężem. Ale tydzień później zadzwonił. Nie zmieniłam numeru telefonu, kiedy przesiadłam się na smartfona. Zamierzałam zachować numer byłego męża na jakiś czas i usunąć go później, ale z powodu rodzicielstwa i pracy zupełnie o tym zapomniałam. Kiedy więc zadzwonił, byłam zaskoczona i rozważałam nieodebranie go, ponieważ nie mieliśmy o czym rozmawiać. Ale z ciekawości, zastanawiając się, dlaczego dzwoni teraz po tak długim czasie, postanowiłam odebrać. Kiedy odebrałam, pierwsza rzecz, którą wymamrotał, nie miała sensu. Pozwól mi porozmawiać z Johnem. Ta sytuacja jest zła. Brzmiał na zdesperowanego, niemal błagającego. Byłem zaskoczony. Zaledwie tydzień temu obraził Johna, a teraz to. O co w tym wszystkim chodzi? Założyłam, że miał samolubne intencje, ale chciałam wiedzieć dlaczego. Okazało się, że po tym, jak tydzień temu źle się o nas wyrażał, sprawy zaczęły się dla niego psuć, zarówno w pracy, jak i w życiu małżeńskim. Najwyraźniej jego nowa żona ma dwóch braci. Jeden z nich jest dyplomatą, podobnym do kierownika działu w firmie. Brat ten polubił nową osobę w pracy, którą okazał się John. Wkrótce po dołączeniu John rozwiązał spór między obcokrajowcem a Amerykaninem i najwyraźniej wykonał świetną robotę. Co więcej, oprócz angielskiego, John znał jeszcze trzy inne języki. Jego zapał do nauki sprawił, że znalazł się w centrum uwagi jako obiecujący no. Doprowadziło to do tego, że miał więcej okazji do rozmowy ze swoimi przełożonymi i wyglądało na to, że dobrze się dogadywali. Teraz spotykają się nawet w weekendy. Słyszałem o tym od Johna. Wyglądało na to, że już cieszy się swoją pracą. Pamiętam, że poczułem ulgę. Ale nie miałam pojęcia, że ten przełożony był spokrewniony z nową żoną mojego byłego męża. Byłam w szoku. A ten brat wydawał się bardzo lubić Johna. Najwyraźniej często rozmawiał ze swoją rodziną o tym, by John poślubił jego siostrzenicę, która była w podobnym wieku do Johna. Tak się złożyło, że ta siostrzenica była córką mojego byłego męża. Brat życzył sobie, by jego córka poślubiła kogoś takiego jak John.
Co więcej, nie tylko ze względu na jego umiejętności, ale także ze względu na jego dobry charakter, dalsza rodzina, mimo że nigdy go nie spotkała, wydaje się myśleć o Johnny przychylnie. Najwyraźniej z wyrachowania, myśląc, że ojciec może nie być zachwycony rozmowami z potencjalnym zięciem, mój były mąż był trzymany w niewiedzy. Tak więc jego nowa żona znała Johna i tydzień temu opowiedziała o tym incydencie swoim braciom. Krewni byli bardzo źli na mojego byłego męża. Ta kobieta mnie wydała. Zaczęła nawet mówić o rozwodzie. Nawet jeśli są rozwiedzeni. Kiedy ktoś tak znęca się werbalnie nad własnym dzieckiem i byłą żoną, każdy rozsądny człowiek naturalnie chciałby się z nim rozwieść. Myślę, że to nieuniknione, by żona Boba pomyślała, że on również znęca się werbalnie nad nią i ich córką. Co więcej, mój były mąż, Bob, miał wkrótce przejść na emeryturę i miał dobrą okazję do pracy polecaną przez jego krewnych. Ale teraz wygląda na to, że może stracić tę szansę. Z drugiej strony, brat jego obecnej żony wydaje się być wielkim prezesem. Bob dostał pracę dzięki swoim koneksjom i najwyraźniej łatwo zarobił pieniądze. Dzięki temu nigdy nie musiał martwić się o pracę czy pieniądze. Ale z powodu tego incydentu wydaje się, że ludzie już mu nie ufają i może nie być w stanie zdobyć pracy, którą planował. Planowałem beztroską emeryturę. Czy możesz poprosić naszego syna Johna, aby mi pomógł? Kiedy ojciec ma kłopoty, jego dziecko powinno mu pomóc, prawda? Bob, który nigdy tak naprawdę nie dbał o nasze dziecko i nawet nie płacił alimentów, chciał go tylko wykorzystać dla własnej wygody. Byłem wściekły na zuchwałość Boba. Byłam po prostu zdumiona. Zgodziłaś się nie widywać naszego dziecka w zamian za niepłacenie alimentów, kiedy się rozwiedliśmy. John nic o tobie nie wie, więc lepiej sama sobie wszystko ułóż. Nie chcę żyć samotnie na starość. Dlaczego do siebie nie wrócimy? John byłby szczęśliwy mieszkając znowu z ojcem, prawda? Chodź, zamieszkajmy razem. Stanowczo odmówiłem, ale Bob wciąż wykrzykiwał bzdury. Po tych wszystkich raniących rzeczach, które powiedział, byłam po prostu przerażona tym, co sugerował. Teraz sama myśl o ponownym zamieszkaniu z Bobem przyprawiała mnie o gęsią skórkę. Nie ma mowy. Położyłaś się do łóżka. Teraz się w nim połóż. Czy nie mówiłaś, że nie chcesz tej odpowiedzialności? Stanowczo odmówiłam i zignorowałam błagalny głos Boba, bezzwłocznie odkładając słuchawkę i usuwając dane kontaktowe Boba. Od tego czasu John i ja żyliśmy bez zakłóceń. Kiedy wspomniałem Johnowi o telefonie od Boba, powiedział mi, że jego relacje z szefem są nadal dobre.
John był zaskoczony, gdy dowiedział się, jak bardzo jego szef chciał go jako zięcia. Nie znam szczegółów, ale słyszałem, że Bob został wyrzucony przez swoją drugą żonę i teraz zmaga się z trudnościami. Bob, który powiedział, że chce cieszyć się bujną emeryturą, wydaje się wieść ciężkie życie, samotny, bez pracy i z niewielkimi oszczędnościami. Jego druga żona była najwyraźniej zamożna, więc prawdopodobnie polegał na niej i nie oszczędzał zbyt wiele na emeryturę. Przestałem przejmować się Bobem, ale pamiętając rzeczy, które zrobił w przeszłości, poczułem się jak karma. Jeśli chodzi o mnie, życie nie jest dokładnie takie, jak sobie wyobrażałam, kiedy poślubiłam Boba. Ale mogę powiedzieć, że jestem teraz naprawdę szczęśliwa. Dbam o swoje zdrowie, aby nie stać się ciężarem dla ciężko pracującego Johna. Cieszę się spokojnym życiem w samotności. Z niecierpliwością czekam na dzień, w którym John przedstawi mnie mojej przyszłej synowej, a ja będę mogła codziennie spotykać się z wnukami. Żyję szczęśliwie i energicznie.